Wpłacając minimum osiem czterdzieści na CaseHuga z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z tych czterech kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli wygracie, otrzymacie komunikat na środku ekranu: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na CaseHugu, a ja na sam start przypomnę, że wchodząc w pierwsze linki w opisie otrzymujecie cztery złote oraz dwadzieścia procent bonusu powitalnego do każdego doładowania. E, Dzisiaj odejdziemy sobie od evenciku. E, Dzisiaj przejdziemy sobie do tej skrzyneczki, którą pozostawiliśmy, bo brakowało nam budżetu. Jest to skrzyneczka M cztery A cztery Howl. E, Jest to skrzyneczka wysokiego ryzyka. E, Mamy jakieś trzynaście procent na profit, e, a resztę no niestety tracimy. Także mam nadzieję, że nie wyzerujemy się za szybko e, z tego e, materiału i dropniemy sobie no chociaż raz proficik, może dwa by było lepiej, lepiej to by zabrzmiało. Na razie mamy zero do trzech i jak widać wygląda to no co najmniej średnio. A W P Meduza? Nie. Co najmniej średnio to wygląda. zero do pięciu. No i ta skrzyneczka wysokiego ryzyka. O, level sobie wbiliśmy, to sobie najwyżej odbierzemy za level i jeszcze coś otworzymy. Ta skrzyneczka wysokiego ryzyka, no nie oddaje w porównaniu do innych, jak widać. W tym momencie, w tym momencie jesteśmy strasznie z tyłu, jesteśmy wyzerowani, można powiedzieć. O proszę, dobra, już wam pokazuję. Widzę, że ktoś zgarnął sobie skinka. Yy, widzę, że ktoś zgarnął sobie skinka. Pytanie, co za skinka sobie zgarnął? Yy, co my tu mamy? Czego tu brakuje? Co jest najnowsze? Emperorek, Field Tested, Wither sobie zgarnął. Dzisiaj y, o godzinie osiemnastej pięćdziesiąt pięć, czyli jest to jakieś y, dwie godziny temu. I którą był osobą? dziewięćdziesiątą siódmą osobą był. Okej, no fajnie, gratulacje za zwycięstwo. E, niedługo dodam wam kolejnego skinka. Będziemy cały czas podtrzymywać e, ilość skinków dwadzieścia pięć. E, no i co? No, takie skinki macie przy okazji do wygrania wpłacania, e, podczas wpłacania z kodem Lamianekk. Zachęcam bardzo serdecznie. E, no a my wróćmy sobie jeszcze do tej skrzyneczki tutaj. E, Howla zero do sześciu. No jeżeli by nie oddała, to jest lipa. Straszna lipa generalnie. zero do siedmiu i nie ma Dragon Lora ani Meduzy. zero do ośmiu.
zero do dziewięciu się szykuje? Tak jest, no powiem wam, najgorsza skrzyneczka wysokiego ryzyka, jaką otwieramy. No tego to, żem się totalnie nie spodziewał i tutaj też się zatrzymie, także no musimy sobie zrobić jakąś bitewkę, ale oczywiście no już nie na tą skrzyneczkę, bo budżet nam nie pozwala. Yy, zrobimy sobie może szesnaście skrzyneczek w okolicach stu złotych. W ogóle kurde, dobra, weźmiemy sobie tą, bo jest nowa. Yy, strasznie szybko nam tutaj zszedł budżet, a mamy dopiero trzy minutki odcinka, także muszę się zastanowić, co ja bym chciał tutaj otwierać. Blazika możemy. Lab nie, ale Electronic Demolition już możemy. Rzucimy sobie parę Farm Gamma. Swoją drogą Farm Gamma też będziemy otwierać. Może być Turbo Win, jeszcze mam jakieś pięćset złotych, niech będzie pięćdziesiąt procent Race, no i mamy czterysta złotych, niech będzie Shadow Daggers. I stówkę jeszcze mamy, to może weźmiemy sobie Isamu i jeszcze jedną Isamu starczy, dwanaście, jeszcze za dyszkę coś sobie dopchniemy. szesnaście skrzyneczek na zakończenie materiału. Tero sobie dopchniemy i bardzo ładnie. Zagramy sobie na czterech klasika. Mogliśmy sobie w sumie tryborów zagrać za szesnaście tysięcy, ale dobra. Purpose Not Funds dołączył sobie do naszej bitewki. Obyśmy go ograli, będzie fajnie. Dobra, lecimy sobie z tą bitewką. Ostatnie, co dzisiaj robimy, no jak widać na razie szczęścia nie mamy na samym początku, bo tracimy już siedemset złotych ponad, ale mamy Royal Dropa ze skrzyneczki Bloody. I czy uda nam się coś odrobić? A W P Man of War dwie stówki, tragedii nie ma, ale oczywiście wiadomo, że mogłoby być lepiej. E, czy ja mam jakieś później? Są jeszcze droższe skrzyneczki, także szansa będzie. Ale nie po takich dropach tutaj u kolegów. To powiem wam, że teraz może być już straszna lipa. czterysta, tysiąc straty mamy. No powiem wam, nie jest za ciekawie. No chyba że jakimś cudem z Farm Gamma by teraz mi się pojawiła <laughs> koronka na ekranie, no to by było coś pięknego, coś niesamowitego, ale czy tak się wydarzy, no są, a to strasznie małe procenty, także no wątpię w to, ale no nadzieję trzeba mieć zawsze. Zaraz zaczynamy jeszcze trzy skrzyneczki, które mogą nam naprawdę oddać, zaczynając od Turbo Wina, później pięćdziesiąt procent, no i skrzyneczka Shadow Daggers i właśnie Turbo Win dropi nam Royal Dropa. Oby to była jakaś kostka, proszę. A w Wildfire ile? siedemset pięćdziesiąt złotych, okej. Jeszcze łapiemy kontakt, atomowy stop za trzysta. Tutaj mamy stówkę straty, daj dagerki. Nie daję dagerków, ale dobra, ile? Stówka straty. Okej, Digielek Code Red i wychodzimy na prowadzenie chyba. Nie, siedem złotych, daj coś lepiej od niego. Złotówkę, o nie, ostatnia skrzynka, osiem złotych różnicy. I niestety nie wygrywamy sobie tej bitwy. A taka fajna była. No niestety widzowie, nie udało się wygrać. Bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam miłego dzionka i do usłyszenia w jutrzejszym filmie. Siemaneczko.